Psalm szósty, przewodnikowi churuna Neginot i Seminit, Santa Dawida. Panie, nie karć mnie w swoim gniewie, nie kasz mnie w swojej zapalczywości. Zmiłuj się nade mną, Panie, bo jestem słaby. Uzdrów mnie, Panie, bo moje kości drżą. I moja dusza bardzo się zatrwożyła, lecz Ty, Panie, jak długo jeszcze? Zawróć, panie, ocal moją duszę, wybaw mnie ze względu na twe miłosierdzie. W śmierci bowiem nie ma pamięci o tobie, a w grobie któż ci będzie wysławiać? Zmęczyłem się moim wzdychaniem. Co noc zalewam łzami moje posłanie, moje łoże jest mokre od płaczu. Moje oko zaćmiło się od smutku. Zestarzało się z powodu wszystkich moich wrogów. Odtądcie ode mnie, wszyscy czyniący nieprawość, bo Pan usłyszał głos mojego płaczu. Usłyszał Pan moją prośbę, Pan przyjął moją modlitwę. Niech się zawstydzą i bardzo zatrwożą wszyscy moi wrogowie, niech uciekną i będą pohańbieni w jednej chwili.